Jeżeli chodzi o całość, wyrównany tak jak chyba wynik, natomiast gospodarze mieli na pewno w pierwszej połowie doskonałą sytuację, bo mieli rzut karny i w drugiej też bardzo dobrą sytuację, gdzie Jakub Tetyk wybronił. My mieliśmy dwie równie dobre sytuacje w drugiej połowie, gdzie Krakowiak też dwie doskonałe interwencje. Natomiast jeżeli chodzi o mój zespół, to zrobiliśmy dzisiaj w mojej ocenie za mało, żeby to spotkanie wygrać. Na pewno wiatr determinował te dwie połowy, bo było bardzo silne podmuchy i w pierwszej połowie grało się trochę trudniej, jeżeli chodzi o atakowanie. Natomiast w drugiej połowie my mieliśmy tutaj wiatr z sobą. Natomiast no, to już w szatni sobie gdzieś tam powiedzieliśmy, na pewno nie tak miała ta druga połowa wyglądać, gdzie pierwszą mieliśmy taki moment trudny, takie 5 minut ostatnie pierwszej połowy i wyszliśmy z tego obronną ręką, natomiast w drugiej na pewno chcieliśmy więcej operować piłką, więcej być w posiadaniu na połowie przeciwnika, żeby te akcje były składne, były zawiązywane. Natomiast graliśmy za bardzo bezpośrednio i tutaj upatrywałbym tego, że tych sytuacji tworzyliśmy niewystarczająco dużo, żeby zdobyć bramkę. Na pewno nie chcemy w ten sposób grać. I tutaj patrząc na te dwa ostatnie mecze, to na pewno tak jak nie mieliśmy w pierwszych gdzieś tam 10-11 kolejkach problemów z fazą ataku, a nie mogliśmy zagrać na zero, tak tutaj gramy trzeci mecz na zero, natomiast przekłada to się też trochę na nasze działania w ataku, a te proporcje musimy zachować, żeby wygrywać mecze, dlatego mamy długi mikrocykl do niedzieli i dużo czasu na poprawę pewnych elementów. Dziękuję.
Tak, myślę, że jakiś niedosyt na pewno jest, patrząc z perspektywy samego meczu i wchodząc w takie szczegóły, na pewno na duży plus pierwsza połowa, bo jak na 3 dni pracy, to to, czego na pewno oczekuję od drużyny, czyli ta intensywność, ta organizacja w obronie wysokiej czy w niskiej, na pewno była na duży plus. Jeśli chodzi o samo budowanie fazy ataku, to na pewno gdzieś tam są te możliwości dużo większe, aczkolwiek te sytuacje były, tak? Bo rzut karny, bo sytuacja cierpki w słupek, na pewno można było z tego dużo więcej wycisnąć. Druga połowa na pewno gdzieś tutaj już gorszy moment, bo Resovia dochodziła do sytuacji i gdzieś tutaj duże brawa dla Dla naszego bramkarza, bo nas trzymał pod tym przysłowiowym prądem, ale końcówka znowu gdzieś pokazaliśmy to, co chcemy pokazywać w każdym meczu, czyli grać do końca i szkoda, bo myślę, że sytuacja Skibickiego to jest stuprocentowa sytuacja. Ale punkt jest dopisany, czyli jest +1, więc to na pewno na jakiś tam mały plusik, 0 z tyłu, czyli drugi mecz gramy na 0 z tyłu, więc to nam daje gdzieś powody do tego, żeby iść do góry i w kolejnych meczach mam nadzieję, że to będzie wyglądało na wyższym poziomie. Tyle.